Cześć, siemanko, z tej strony Flipflap115, a w dzisiejszym odcinku odpowiadam na najciekawsze pytania widzów. A więc ja jeszcze Was zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem i już przechodzę do odcinka. Czym się interesujesz? Hobby czy kierunek pracy, w którym chcesz pójść w przyszłości? Czym się interesuję? No sam do końca nie wiem, w zasadzie nie jestem troszeczkę tutaj zdecydowany, ale jakiś kierunek może w przyszłości też nie mam pomysłu za bardzo. Pomimo tego, że już może jestem w dużej klasie, że tak powiem, to cały czas nie mam pomysłu. Jesteś najlepszym youtuberem i fajnym, lubię Cię oglądać i proszę widzów o subowanie Twojego kanału. Dziękuję Ci bardzo, to bardzo miłe z Twojej strony. Jaki jest Twój najlepszy przedmiot w szkole? No, szczerze mówiąc, najbardziej lubię geografię, ponieważ z niej mam najlepsze oceny i po prostu jakoś mi wychodzi na tej geografii. Posiadasz wielki talent do rysowania domków, ale już ja o tym wiem oczywiście, no bo przecież zgłosiłem się do Mam Talent i za niedługo pewnie tam będę. Powinieneś być na pierwszym miejscu w YouTube. Dziękuję Ci bardzo, ale bardzo dziękuję Wam za wszystkie takie pozytywne słowa, one bardzo mi tutaj motywują mnie do dalszej pracy. Nagrasz ten specjał z psem? Tak, nagram go i słuchajcie, jutro już jadę z psem do sklepu i słuchajcie, nagrywamy, wezmę jakąś kamerkę, myślę w miarę spoko i myślę, że ta kamerka będzie w telefonie, ale takim lepszym myślę telefonie i jedziemy, słuchajcie, zobaczymy, co pies sobie wybierze. Jak będziesz dalej prowadził kanał, w sensie chodzi o content itp. Mam taki pomysł, mogę Was zaspoilerować, mam taki pomysł, żeby prowadzić tutaj, myślę, jeszcze odcinki z Fortnite'a, bo już tutaj niektórych widzów sobie z Forta połapałem, dlatego jeszcze chcę to dalej kontynuować i będą to zadania, więc już Wam tutaj coś zaspoilerowałem, a więc myślę, że w miarę spoko. Czy zrobisz live z lekcji, by nauczyć te niektóre osoby poprawnej pisowni? No, mogę zrobić. Co najbardziej lubisz jeść? Co najbardziej lubię jeść? Kurde, ciężkie pytanie, bo ja dużo lubię rzeczy jeść, tylko że takich, nie wiem, no na przykład, nie wiem, hot dogi lubię jeść w sumie. W sumie też zależy od pory roku, tak sobie myślę. No bo w lato to w sumie lody, ale no. Jesteś koks, uwielbiam cię, dziękuję ci bardzo. Jesteś pro. Dzięki za takie pozytywne słowa. Czy będziesz kiedyś nagrywał coś typu Pokémon albo gry typu IO? Nie wiem, jeszcze się nad tym nie zastanawiałem, ale właśnie jestem na pewny tego Fortnite'a. Od kiedy myślałeś nad zaczęciem streamowania? Właśnie, bardzo ciekawe pytanie, bo ja właśnie, słuchajcie, to było jakieś, nie wiem, kilka lat temu dokładnie, słuchajcie, kiedy zacząłem już jakieś tam pierwsze odcinki na YouTubie robić, słuchajcie. Teraz wam się wyświetla mój kanał, mój jeden z pierwszych kanałów, który założyłem aż 7 lat temu, widzowie. Przecież to było tyle lat temu, że nie wiem. Jesteś najlepszym youtuberem. Myślę, że dobijesz 1000 łapek. Dziękuję bardzo. Czy chcesz Godly w Murder Mystery 2 ode mnie? Mogę mieć w sumie. Hej, hejka, masz dziewczynę? To pytanie, widzowie, jak zobaczyłem to pytanie, to po prostu od razu mnie rozwaliło, ale odpowiedź jest taka, że...
Nie.
Co robiłeś na pierwszym live'ie? Co robiłem na pierwszym live'ie? Też kolejne bardzo ciekawe pytanie. Mogę wam teraz tutaj, właśnie wam się wyświetla urywka mojego pierwszego live'a. To wygląda, jak widzicie sami, wygląda to bardzo źle.
Tactical, weź sobie.
No, pokaz slajdów jednym słowem. Dlatego zacząłem robić live'y z Robloxa, a nie z Forta. Ale myślę, że też dla mnie lepiej to wychodzi, bo teraz połapałem dużo fajnych widzów z Robloxa.
Tak już lepiej. Chyba.
Czemu nagrywasz też rzadko? Widzowie, nagrywam tak rzadko odcinki, streamy też są rzadziej, ponieważ słuchajcie, mam bardzo dużo nauki ogólnie. Przygotowywuję się też do egzaminów, widzowie, więc jest troszeczkę ciężko. Ale myślę, że nie wiem, słuchajcie, bo też muszę wam powiedzieć, że same montowanie odcinków zajmuje mi długo w miarę. Dlatego, słuchajcie, tak długo to trwa. Co wolisz, drag click czy double click? Ja double.
Nie wiem.
<clears throat> Ukradłeś coś kiedyś? Można tak powiedzieć, chociaż tak nie do końca, bo to zależy też znowu, czy tutaj ze sklepu, czy jak, no to wszystko zależy. Powinieneś być sławny. Dziękuję bardzo. Czy wypromujesz mnie? Co wolisz, RTX czy GTX, czy naprawdę mnie lubisz? Lubię cię bardzo, ale nie wiem, o co tutaj. Co... Czemu nie XD, tylko XD albo XD? Moi drodzy widzowie, weźmy sobie coś, musimy ustalić sobie raz na zawsze. To XD jest dobre, to jest XD dobre, to też jest dobre, ale te XD, błagam was, nie piszcie mi tego XD, bo to jest zupełnie przeciwieństwo tego naszego XD, czyli że coś jest zabawne. Czy będziesz kiedyś kończył z YouTube'em? No mam nadzieję, no pewnie kiedyś na pewno będę kończył, ale to mam na pewno nie prędko, widzowie. Jeszcze mam zamiar tutaj bardzo, bardzo, bardzo długo z wami być. Link do donate polecam. O, dziękuję bardzo, Antek. Kiedy następny stream? Dzisiaj o godzinie 19. Co o mnie sądzisz? No, myślę, że jesteś mega spoko, robisz mi szoty, więc bardzo Ci dziękuję i mogę Was zaprosić do Lino i Antka, bo to są moi szoterzy, więc możecie tam do nich wbić i zostawić subskrypcję i łapkę w górę pod filmikami. Czy stresowałeś się na pierwszym streamie? No w sumie to można tak powiedzieć, że się zestresowałem się, bo no jakby to powiedzieć Wam, widzowie, nie miałam żadnych osób tak naprawdę, więc tak po części jak ktoś tam wszedł czy coś takiego, to się stresowałem. Ale widzowie, tak myślę sobie, że nie było aż tak źle może, ale nie, stresik taki oczywiście był. Dziękuję Wam bardzo, widzę, za dzisiejszy odcinek. Oczywiście pod tym odcinkiem też wybiorę najciekawsze pytania i spróbuję na nie odpowiedzieć. Trzymajcie się, cześć!